Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Wróciłem z kilkudniowego urlopu i bardzo ciekawa rzecz odnośnie oliwki. Powiem, że jeszcze nigdy takiej rzeczy nie miałem u siebie. Oliwkę co prawda mam dopiero drugi rok, ale i tak jestem bardzo ciekawy. Bo patrzcie, ta oliwka ma oliwki i te oliwki zaczynają rosnąć. Jak wyjeżdżałem, tego nie było. Ale numer, ja w ogóle uwielbiam oliwki jeść. A tutaj mam własne na krzaku. Ale numer. Po prostu jestem mega zadowolony. Nigdy w życiu e, nie miałem na krzaku własnych oliwek. Jeżeli ktoś chce, zostały mi dwa drzewka. Takie no duże, yy, ponad dwa metry mają. Yy, naprawdę są super. Na fajnym, grubym pniu. Jeżeli ktoś tylko chce, cena jest bardzo dobra. Zainteresowanych proszę o kontakt na priv. Super, naprawdę super. Można mieć własne oliwki. Gdzie to? O! Nie chce się kamera ustawić. Można mieć własne oliwki w ogródku. One wytrzymują minus dziesięć, minus dwanaście stopni. W zeszłym roku znajomy z Warszawy posadził. W zasadzie nie zabezpieczył i normalnie ani jednego liścia nie straciła. Super, super. Jeżeli ktoś chce, mogę przysłać jeszcze zdjęcia, jeżeli ktoś będzie zainteresowany. One tu są schowane jeszcze za Waszyngtonią, która jeszcze czeka na klienta. E, także polecam, naprawdę. O, następna. Ha, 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 ale fajne. Zapraszam po oliwki. Super, na przyszły rok też trzeba ściągnąć. Wspaniałego dnia, trzymajcie się, cześć.